Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Za sterami Doblo. Jadę do miasta, mam parę rzeczy do kupienia. Przede wszystkim dwie lampy <laughs> LEDowe do rekorda muszę dokupić i dorzucić. Wczoraj kosiliśmy, młóciliśmy w Seradele jeszcze do późna, choć sam skończyliśmy chwilę po 10. No i wam powiem, trzeba, już się człowiek przyzwyczaił do tych świateł LEDowych i to i w Dojcu, i w klasie jak kukurydzy kosiłem. No co prawda ja rekordem nie będę dużo kosił żniwa, ale mimo wszystko no to nie o to chodzi. Muszą być światła dobre, bo właśnie przychodzi taki dzień jak wczoraj i się robi jazda jaka się robi, więc na pewno muszę kupić jakieś ledziki na 24. O, no i je założę, dzisiaj ich nie założę, bo dzisiaj jest ogólnie akcja typu opór. Dzisiaj jeszcze tak, tata jedzie mucić Seradele, gdzieś tak na około południa. Później jakiś tam jęczmień. No i wieczorkiem chcemy w nasz jęczmień wjechać w końcu. Czy to się uda? Zobaczymy. Czy będzie suchy? Zobaczymy. No co to dzisiaj jest, kurczę, 16? 15. Dzisiaj 15. <clears throat> U nas jęczmień jeszcze nasz niewykoszony. No jak był mokry, to co miałem mokry kosić? Nie no, wam powiem, jeszcze się miejscami trafia zielona słoma, to wam pokażę na pewno na polu. Ale ziarno już jest suche, więc no poniekąd już nie ma za czym czekać, bo naprawdę mocniejszy deszcz i mi go deszcz wymuci, no ale no zobaczymy dzisiaj. Teraz jadę poogarnąć to, co mam ogarnąć.
I widzimy się już na miejscu. Dziś też jeszcze do sprasowania ta słoma z Seradeli, którą mówiłem, że będę zabierał, więc ja dzisiaj na prasę. No i oporem lecimy. Powiem wam, ciasno, ciasno się robi. O, tata kompresor uruchamia. Ja wywiozę gruz. Stawię zaraz z powrotem łyżkę. Chmurzy się, wam powiem. Jakieś chmury zaczynają nadchodzić, tak żebyśmy kurde zdążyli dzisiaj wykosić. No niby jak prognozę sprawdzałem, to dopiero jakieś deszcze jutro. Ale to sprawdzałem prognozę wczoraj. Muszę sprawdzić, co jest dzisiaj. No i nadal pokazuje, że jest sobota. A dzisiaj w piątek ma nie padać. Gdzie to wziąć klucze? Tego, a nie od... No. Tata jedzie mucić. Ja jeszcze się cofam po gaśnicę. Trzeba włożyć gdzieś upchać przy prasie albo w ciągniku przykręcić. Oby nie była potrzebna, ale wiecie. Trzeba wozić takie rzeczy ze sobą, bo różnie jest. Wiadomo, będzie za późno, to i tak już gaśnica nie pomoże, ale dla bezpieczeństwa. Jedziemy, ja jadę prasować. Tata jedzie mucić. Później w ten jęczmień, tam muszę postawić przyczepę. Dzisiaj tak transportowo i no i potem do nas, jeżeli się nie rozpada, jak widzicie chmury. Chmury przechodzą, nic nie pada, ale jednak chmury przechodzą. A czy się nie rozpada z nich? Zobaczymy. Dużo pytań o to, dlaczego u nas zawsze, to zawsze tak jest. Na początku żniw pierwszy idzie rekord, dopiero później klas. Pierwszy leci u nas rekord, no zawsze dlatego, iż ponieważ że no rekord ma węższy header od klasika, więc tak jak na początek żniw, gdzie wszędzie jeszcze są zboża obsiane, Nie ma miejsca, gdzie się spiąć. No to leci klas, leci rekord właśnie. No i przez to, że jest no generalnie węższy, do tego idzie zawsze rekord. Znaczy jęczmień, dlatego też pojedziemy rekordem, no bo tam jest jeszcze niepokoszone. Więc łatwiej będzie przejechać właśnie rekordzikiem. No przyjdzie kiedyś czas, że klas będzie zaczynał. Bo przyjdzie taki czas. No ale to jeszcze, na razie póki jest rekordzik, to leci rekord. Ale tu w życie się kłosy poopuszczały. Tu gdzie nie było tych odbić nowych, to zobaczcie, o tak, tutaj to już wszystkie łby w dół mają kłosy. No już dużo nie będzie brakowało, tak, w żytach tu u nas, myślę, dobry tydzień dobrej pogody, dobrego słońca i ruszą żniwa u nas na tych piaskach. No ale to jeszcze taki dobry tydzień. O, pierwszy wałeczek zrobiony. Zbieramy. Tutaj to wiecie, aby szybszym biegiem i poszedł. No trzeba gonić tą seradele. Tu górka to trochę słabsze. Tam gdzie dołek trochę coraz lepszy, więc... No co, teraz 16 lecę, no ale to wiadomo, to tam... To no, co to jest za pokos, jak tej przerwy co chwilę. Teraz dopiero coś tam się uwinie. 13 jadę. No i se łyka, fajnie. Wjechałem na ściernię. Jestem na ścierniu, żeby nie było. Tata wraca. A ja jadę po snopki. Mijanka i wio. A i zwożę, byłem teraz po jednego na samym końcu pola. Pole długie, no wałków nie ma dużo. I zaraz sobie tu przyczepę odczepię, załaduję, poddam tego jeszcze skoczę. I do domu, bo muszę lecieć już zaraz podstawić przyczepę tacie pod kombajn. No mijaliśmy się i to pojechał kosić teraz jęczmień, więc... Zaraz się muszę przepiąć z cycepkami.
O, tu też koszą, patrz. O, no tu po lewej, bo już ciągnik stoi.
Gdzie? A, on, no. Tam, tu kańce. Żyto?
O, patrz, jaki opór.
To jest ten, co nam nie zapłacił wtedy.
Tak?
Ciekawe, czy cały czas chodzi ciągnik. Tak to zaraz pójdę zgasić. No bo mu coś nie tak z rozrusznikiem już od ileś lat. No chodzi, jak mu zgasić, to już nie odjedzie. Żyto wyrżno? Żyto rżnie?
No, no jak molicha.
No obróć się, nie?
No.
Obrócimy się, nie? No, żyto różnie.
No, zobacz jakie liche.
No to prawda.
<laughs> Aż to się nagrywa wszystko.
No i co? No ale już tam nie jest dobre żyto, liche jest. Nie kłamie. Prawda. Ej, zamknij szybę, bo się nawieje zaro.
Zobacz, zobacz.
Tam koszą żyto, my jedziemy owiec teraz. Ale nie u nas. Ale jedziemy owiec, a tam koszą żyto.
O, nawróci się.
Idzie opór. Idzie opór, wam powiem. O. Zielone to będzie moim zdaniem. Tam słoma zielonawa jeszcze nie. No widać.
Nie, to wykoszę i pojedzie to co najwyżej na jęczmień, nie? Ja pooprzątę.
Muszę nagrać. Czekamy, muszę nagrać, nie? I dronem. No, mleczko zielone, ale są to kosimy.
Klient też płaci.
Tak, nasz klient, nasz pan. Klient płaci, klient żąda, nie prosi.
Klient przewala.
Góra duża, rzepaku mieli posiane i kukurydzy, to mają miejsce na zboże teraz. A jedziemy sypać, bo do końca raczej nie dojedziemy. Jedzie transportowy Bartek. O, są oporowe żniwa. Zobaczymy, czy coś nie coś potrafi, czy...
Z tyłu masz jeszcze miejsce. Dawaj, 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 żeby do tyłu leciało. O, dobra. Tak trzymaj. Równym tempem. No, wysypiesz za dużo. Jeszcze trochę do przodu dygnij. O, dobra, i tak trzymaj. No. Jedź tam. Ja ci powiem, coś nie coś potrafisz.
Wiem.
Ale z tą dużą może być problem.
Co?
Z tą dużą może być problem.
No.
Szczupkiem sypywania to? Tak, pierwsze wsypanie to luz. Później jak już szczupkiem to... Opa, tam mega. Czy ten, czy dominator?
Tak.
Też coś muszę, albo facelkę, bo ma podbierakę te.
Tak,
Tylko
Ale oprócz się, co?
No łaj, dzisiaj to jest czuć żniwa, nie?
Ja tak patrzę, palą się koguty, no to
Co?
patrzyłem, mówię, właśnie się zapaliły koguty, tak. I za chwilę zaczęli dzwonić.
Ha, a to za... Dzwoń do niego, bo on nie będzie widział kogo to. Mówię, dobra, dzwonię. A Bartek odbiera, widzę, jadę. W Melandzie tego owsa naleciało.
No.
Nawet,
Się nie spodziewałem.
Wagę też mam. Mokry. No ale klient nasz pan. Mili Państwo, jedziemy w jęczmień. Ale zobaczymy, czy wymucimy. Wilgotnościomierz zabrane, prawda?
Co?
Się okaże, czy wymucimy.
No.
Po tym owsie teraz to tak się... No. Tak.
Już myślę. To jest po prostu źle wyliczone.
Tak. Ale szczerze mówię, tak sobie myślałem z 18, nie?
Ja mówię 22.
<laughs> Przyjechałem, a on do mnie. I co? Ile miał? A ja, no ile miał? Z 25. Więc sobie myślę, no to kuźwa, jak tyle miał mieć według ciebie, to choinkę to w ogóle muciłeś. Skoro byłeś świadomy, że będzie mokre. Mówię, nie no, tyle to nie.
Nie no, tyle to nie.
21,5. <laughs> O.
No, zaraz się okaże. Tam facelie tną. To zaraz się okaże. Temu to co pokażę. No tak, na słomę patrzę, to jest suche, zobaczcie, kłosy pozwijane. Ale o, zobaczcie, tu jeszcze się zielone trafia. Także zobaczymy. W końcu jęczmień leci. Ale zobaczcie, tak, tu jeszcze zielonkawy. W ścieżkach to już w ogóle. Badamy wilgotność teraz. A jeszcze tu stanie na wprost. No i zobaczymy, czy kosimy, czy nie.
Zielonego trochę jest tego, co tam łozo się na płotkach. Suchawy może być, mi się wydaje.
Co?
Wydaje, że suchy może być. Baterii, nie? Czy
Tak.
te
A za klapkę gdzie masz?
Ile? Mówisz?
Miałem 12, nie?
Miał mi 12, mówiłem 12,5. Dalej, szybki strzał.
8,4. Oporem.
Przegrali.
I co teraz?
<laughs> Musimy. Suchutki.
Jak pieprz.
Pasuje. Pasuje, w silos będzie dobrze. Czekaj, wsypię, nie?
Trzeba będzie go podtrzymać, jak wszystko dobrze do jutra i jutro go zmusić to.
Ta. No.
Pełen jest.
Już?
Tak? O, bo się koguty polą.
Tylko poprzecz? <laughs> Pasuje, chowaj to.
Ja mu przymknę szyta trochę.
Dobra.
Pasuje. Stoi nad oporem. Zamykaj.
No.
Godnie. Pasuje. Aż za, ale do przechowania dobrze.
Tak?
Do przechowania dobrze. Lepiej tak, niż miałby mieć 13 i teraz wahanie. Jechać, nie jechać. Dobrze, bo nie oblatywał. Jeszcze zobaczę. Czy oblatywały kłosy. Ale no nie, właśnie nie widziałem do tej pory nigdzie, nie? Ale i rzepak się mocno położył.
No.
Ja pierdzielę.
Nie dobrze.
Nie, niedobrze.
No dobrze, nie.
Ano. I się kurzyło. Szczerze wam powiem, nie spodziewałem się, że będzie aż tak suchy. Ale też długo już stoi na polu. Długo stoi, a wam powiem, że i tak słoma, zobaczcie, środek przecięty. Słoma zielona. Także jęczmień ozimy Teuto od nasiona Wronkowski. Jęczmień tutaj posiany na klasie trzeciej, tam potem czwarta. No taka trochę mozaika, no ale dobra ziemia. Tutaj już się naprawdę fajnie robi. Tak, stanowisko po kukurydzy na kiszonkę. Siew tam dosyć późno jak na jęczmień, bo około 20 września, jak się nie mylę. Jakoś tak, bardzo późno był zasiany. No i długo stał. Wszystkie zabiegi były robione, T1, T2, T3, bo ochrona kłosa też była. Długo stał, ale no... Oby była klasa, zobaczymy. Tata jeszcze nie objechał dookoła. Dopiero tutaj dojeżdża. Nagrałem dosłownie dwa ujęcia. Wziąłem Lumixiora. A mi już tu kiwa, że pełne. Może nie pełne, ale że będzie sypał. No i już będzie sypał. Ale no jęczmień powinien sypać. Powinien sypać. Był naprawdę pilnowany. Dostał pełną ochronę. Nawożenia może można by było jeszcze dać. Bo nie szalałem akurat w jęczmieniu. No ale zobaczymy.
Bartek też kiwa, że sypie. <laughs> Ale widać po rekordzie nie jedzie to też szybko, jedzie bardzo wolno. W sumie te zamknę, tu się będzie kurzyło. Te otworzę. Tak to wygląda z góry. Ma co robić, naprawdę ma co robić. O, widzicie, o tym mówiłem. Pełne na silniku, 1250 mocarne. Słomę na polu zostawiamy z tego względu, że w tym roku zapas jest. Jeszcze z roku ubiegłego. Więc tak jak słomę jęczmienną no tniemy i tam co będziemy mieli dalej też będziemy ciąć. Jest jeszcze jeden cały stóg nieruszony z roku ubiegłego, więc na spokojnie. Nie obejdzie drugi raz.
Zmieści się?
Co? Na przyczepę?
Hmm?
Nie wiem. Może być różnie.
Tak? Tak.
No. No ale będzie pełno.
Roman się tak gruby.
No ale to jeszcze trochę, nie? Jeszcze kawałek zjazd do dwa obiady, nie? Co?
Się zdziwił, aby nie zabrał.
No, też mówię.
No nie, jeszcze tylko tak.
Co?
Tak, żeby przerobił, nie?
No.
Miączy jak nie wiem. Ogólnie jeszcze kosimy, jeszcze nie koniec. Ale czy się zmieści, to ja nie wiem. Już jest lekko 8 ton. A jeszcze jedziemy.
No ładnie.
Więc będzie czubek, dyszka ponad.
No Nikola nie uciągnie.
Dyszka może być na przyczepie.
Na gorzej.
Więc myślę, że takie dobre 9, ponad 9 sypie. Tata się śmiał, że byśmy nie musieli jechać po inną przyczepę. Nie no, tu wejdzie przy bokach. Ale będzie pełna. Pełniuśka.
Szczupkiem.
Co?
Szczupkiem.
No. Nie, ja jestem bardzo zadowolony. Już, nawet jakby to było z całości, to uwierzcie mi, byłbym zadowolony.
No.
A my jeszcze kosimy, jeszcze mamy w zbiorniku.
I co, i tu zbiornik cały to nie będzie, no ale tak 3/4?
Nie, nie, pół zbiornika. No może być 3/4, bo to dwa razy w koło miał teraz. No teraz by obszedł, bo widziałem, to by obszedł dwa razy w koło, nie?
Teraz?
No, co tu ja, co dojeżdżałeś.
A to zapalił kogo czy nie zapalił?
Więc mrugnął tata.
Czy zapalił?
Czy mrugnął tylko po to, żeby pod film, żebyśmy mieli nagrania, to nie wiem, ale fajnie wyszło. No już w domu. Padła mi bateria na koniec. Ale to nic. Plon. Dobre 9 ton z hektara. Także jeżeli chodzi o jęczmień ozimy, fajnie, naprawdę fajnie. I rozładowuję tą słomę z Seradeli. Tutaj też do sianka razem.
No i rozładuję to. Koniec robótki na dzisiaj. Jeszcze ostatni wałek muszę przywieźć. I po robocie przyczepa ze zbożem schowana pod wiatę. Jutro będziemy zrzucać. Znaczy zrzuci się samo, bo są żmijki. No i co, coś tam jutro się będzie działo, bo jeszcze jakieś tam prace, powiedzmy porządkowo, przygotowawcze. Tego bina trzeba jeszcze szukać, bo właśnie bina na ten silos, na ten lejowy. Bo to w niego wrzucimy jęczmień. No jutro taka będzie robótka, wiecie, luźna.
Odcinek zmontowany. W sumie już mamy następny dzień, bo jest 2:02. W sensie następną dobę, bo dzień jeszcze nie. Subskrybujcie poprzedni odcinek. Trzymajcie się. Na razie i cześć.